Kiedyś pisała, że tęskni. Dzwoniła, gdy byłeś dłużej poza domem. Czasem wysłała jedno zdanie, brakuje mi ciebie. To był jej sposób na mówienie, jesteś dla mnie ważny. Myślę o tobie. Czekam na ciebie. A teraz? Nic. Wracasz po całym dniu i słyszysz tylko, hej. Nie ma pytań, jak było. Nie ma ciepła w głosie. Nie ma tego miękkiego spojrzenia, które mówiło więcej niż słowa. I możesz pomyśleć, może już nie potrzebuję tego wszystkiego. Może się zmieniła. Albo co gorsze, może po prostu dojrzała. Ale prawda jest dużo mniej wygodna. Kobieta, która przestaje mówić, że tęskni, często przestała czuć, że ty naprawdę do niej wracasz. Może fizycznie jesteś w domu, ale emocjonalnie jesteś gdzieś indziej. W pracy. W telefonie. W swoim świecie. I ona już nie tęskni, bo już przestała czekać. Nie chodzi o to, że przestała kochać z dnia na dzień. Chodzi o to, że z dnia na dzień przestała wierzyć, że to ma sens. Co możesz zrobić? Po pierwsze, przyznaj się sam przed sobą, czy ty jeszcze tęsknisz za nią, gdy jesteście osobno? Czy jeszcze piszesz do niej jak leci, czy czekasz, aż ona się odezwie? Jeśli sam się wycofałeś, to nie oczekuj, że ona będzie wciąż trzymać relację na swoich barkach. Po drugie, zrób pierwszy krok. Wyślij wiadomość bez powodu. Napisz, jestem w biegu, ale myślę o tobie. Tęsknię za chwilą tylko dla nas. To może być jedno zdanie. Ale jeśli wypowiesz je szczerze, może poruszyć coś w niej, co zamarzło. Po trzecie, zacznij być fizycznie obecny tak, by ona naprawdę to czuła. Nie tylko wrócić do domu, ale usiąść przy niej. Zapytać, czego ci ostatnio brakowało ode mnie? I nie uciekaj od odpowiedzi. Po prostu słuchaj. Kobieta, która jeszcze ma siłę mówić, chce zostać usłyszana. A jeśli chcesz konkretnie wiedzieć, jak odbudować w niej emocjonalne przywiązanie, jak sprawić, by znów za tobą tęskniła. Nie dlatego, że cię nie ma, ale dlatego, że znów poczuje się przy tobie bezpieczna i kochana. To pobierz bezpłatny P D F z opisu. To plan działań na kilka dni, który pomoże ci przywrócić intymność, bliskość i zaangażowanie, które cichły przez tygodnie. Bo zanim kobieta przestanie kochać, najpierw przestaje tęsknić.